Witam i zapraszam na kolejny mecz Igrzysk Olimpijskich. Dziś spotkanie trzeciej kolejki fazy grupowej Australia kontra Macedonia Północna. Drużyna z Europy już jest pewna awansu do ćwierćfinału, z kolei Australijczycy dzisiaj muszą zwyciężyć, aby znaleźć się wśród ośmiu najlepszych drużyn świata. Zapowiada się wyrównany mecz, bowiem i patrząc na klasę obydwu zespołów, a także na wyceny według Transfermarktu, wygląda to dość podobnie. Przyjrzyjmy się teraz składom. Australia w bramce Redmayne, dalej Rowles, Wright, Behic, Karacic, Irvine, Hrustic, Magri, Goodwin, Tilio i McLaren. Macedonia Północna między słupkami Iliew, dalej Ristewski, Musliu, Velkovski, Ristowski, Ademi, Elmas, Mircewski, Czurlinow, Kostadinow i Nestorowski. Za chwilę pierwszy gwizdek sędziego od środka wylosowali rozpoczęcie pierwszej połowy Australijczycy. Australia musi przyłożyć się do tego meczu, a i Macedończycy na pewno nie odpuszczą, bo przecież jeśli przynajmniej zremisują, to wyjdą z grupy na pewno z pierwszego miejsca. Wcześniej Belgia zwyciężyła w swoim meczu, no i teraz od wyrzutu z autu w czwartej minucie Craig Goodwin, a więc Australijczycy z szansą na przedostanie się pod bramkę rywali, dogranie do McLarena, jeszcze Marco Tilio, ale Mircewski go jednak uprzedził. Do Nestorowskiego, Kostadinow, Musliu, Ademi. Ładnie ta piłka chodzi jak po sznurku między graczami w bieli. Mircewski, Velkovski. Sporo wolnej przestrzeni na rozegranie piłki. I gramy dalej. Velkovski! Kostadinow! Do tyłu, do Ariana Ademiego. Czurlinow. Ristowski ostrożnie, delikatnie grają Macedończycy. Starają się wyczuć rywali, chociaż wydaje się, że spokojnie tutaj można rozgrywać tę piłkę śmielej i także i dokładniej na pewno. Od autu Europejczycy. Velkovski. Do Kostadinowa. Elmas. Velkovski. Mircewski. Mircewski do Velkovskiego. Do środka Elmas. Mircewski.
Mircewski i Nestorowski, ale uprzedził go jeden z Australijczyków. Mircewski. Karacic. Pierwsze szesnaście minut zdecydowanie należało do, do Macedonii Północnej. Ajdin Hrustic. Czy będą mieli za chwilę swoje momenty Australijczycy? Behic, Goodwin. Rage Goodwin, ale nie udało mu się uprzedzić Czurlinowa. Nestorowski kontra Australia. Magri. Do Marco Tilio. Tilio, dobre przyjęcie. Momentalnie znalazł się pod bramką rywali, ale przechwycone podanie po rykoszecie spowodowanym tą odbitką momentalnie przechodzą do kontry Macedończycy. Mircewski na lewym skrzydle i szansa teraz na znalezienie się bliżej australijskiego golkipera, ależ próbował z przewrotki Kostadinow! Macedonia Północna w dwudziestej piątej minucie dzięki bramce Kostadinowa obejmuje prowadzenie. I w tym momencie Australia jest w patowej sytuacji. Z kolei Macedończycy wyrastają na jeden z najlepszych zespołów Igrzysk Olimpijskich. Znakomite wykonanie. Najpierw Nestorowski próbował z przewrotki, ale później dopadł do piłki jeszcze Kostadinow. Gdyby to Nestorowski uderzył, to mielibyśmy niewątpliwie bramkę na top trzy turnieju. I ta radość ekspresyjna Macedończyków z północy. To jest coś pięknego, te obrazki będziemy pamiętać z tych igrzysk. Hrustic do Jamie'ego McLarena. Goodwin. Behic. Behic dogranie, szansa na wyrównanie, ale jednak wybija kolanem golkiper Macedonii Północnej. Tilio. Magri. Riley Magri do McLarena. McLaren było blisko. Znakomita postawa Iliewa w tym spotkaniu. Wydawało się, że to Dimitriewski wystąpi, ale w ostatnim momencie selekcjoner zadecydował o tym, by wystawić właśnie Iliewa i on spisuje się fenomenalnie. Dwunastka na plecach. Sugerowałby, że to jest rezerwowy golkiper, chociaż bywa różnie. I Hrustic do Goodwina. Goodwin nie doskoczył do piłki. Jackson Irvine.
Do Marco Tilio, dzisiaj bardzo aktywnego, blisko bramki Iliewa. Hrustic! Fantastyczna obrona! Ajdin Hrustic ze strzałem z dystansu. Za chwilę zobaczymy, czy byłby to strzał w światło bramki. Niemniej jednak parada bramkarska kapitalna. No chyba ta piłka zmierzała w światło bramki. Ciężko ocenić, bo tutaj nieraz decydują centymetry, a nawet i milimetry. Ajdin Hrustic. A więc dziesiątka Australii i Jamie McLaren ponad bramką. Ma trochę pretensji Iliew do obrońców za to, że nie upilnowali Jamiego McLarena w tej akcji. Ale wielu powodów do smutku Macedończycy dzisiaj nie mają, chociaż statystyki przemawiają na korzyść Australii. cztery dwa w strzałach, jeden jeden w strzałach ma z kolei Macedonia Północna. Oczywiście to strzały ogółem i strzały celne. McLaren, Marco Tilio. I piłka do Stefana Ristowskiego, wręcz Ademi, Czurlinow. Ristowski. Ristewski. Musliu. Nestorowski uprzedzony przez Australię. Aziz Behic. Redmayne. Wybrał się bliżej pola karnego Nestorowski. On będzie gnębił defensorów krainy kangurów. Kai Rowles biega w kółko niczym w przedszkolu. Goodwin. Behic. Australijczycy w tej akcji zachowują się bardzo niemrawo. Hrustic, no i spotkało się to z odzewem Macedończyków, którzy przechwycili piłkę. Ale i Macedonia teraz przystopowała z szybkością. Ristowski. Visar Musliu. Minuta doliczonego czasu gry. Ilija Nestorowski. Wychodzi Redmayne. Koniec pierwszej połowy. Macedonia Północna prowadzi jeden zero w meczu z Australią. I ciekawe, co przyniesie nam druga połowa, bo ta pierwsza była naprawdę udana, naprawdę ciekawa dla postronnego widza. Mimo że Australijczycy przeważali, to jednak są stroną przegrywającą. I od środka teraz Macedonia Północna. Musliu. Ademi.
Sporo podań do Nestorowskiego. On jest takim Robertem Lewandowskim dzisiaj. Mircewski, jeśli chodzi oczywiście o ustawienie. Macedonia zresztą gra dość podobnie jak Polska, jeśli chodzi o ustawienie, bo jeśli chodzi o występ na tych igrzyskach, no to zdecydowanie jednak gracze z Bałkanów są górą. Velkovski. No. Próbuje, próbuje i dogranie nieudane. Redmayne. Od razu do Marco Tilio. Ta piłka przebyła blisko czterdzieści metrów. Velkovski. Kontra Macedończyków, ale kontra nieudana. Wright. Do Irvine'a. Wycofanie. Hrustic. Behic. Craig Goodwin. I znowu Australia bez pomysłu. Oni są totalnie nieprzygotowani do tego spotkania, bo o ile w pierwszej połowie no mieli parę tych strzałów, nie wyglądało to źle, to jednak często gubili się pod presją rywali. Czurlinow i Ajdin Hrustic. Magri. Irvine. Blisko godzina gry za nami. Bailey Wright. Hrustic. Piłka do Marco Tilio na skrzydło. Tilio. To jest dzisiaj postać naprawdę wyróżniająca się spośród Australijczyków. I od autu Fran Karacic. Magri. Marco Tilio. Tilio! Chyba jeśli ktoś zdobędzie bramkę dla Australii dzisiaj, to będzie to Marco Tilio. Nestorowski. Kostadinow zagapił się. Nie był obrócony przodem. A teraz przechwyt przez Australię. Craig Goodwin. Do tyłu do Behicza. No i piłka poza boiskiem od autu rozpoczną Macedończycy. osiemdziesiąt cztery procent posiadania celności podań Macedonia, osiemdziesiąt osiem procent Australia. Ristowski. No i będą Australijczycy za chwilę przy piłce. Behic. Wydaje się, że te lagi na Nestorowskiego jednak nie są dobrym pomysłem. Że nie mają takiej celności podań Macedończycy na dystanse po czterdzieści pięćdziesiąt metrów, aby być w stanie zagrozić później bramce Redmayna. Tilio.
Irvine i Macedonia. Ristewski. Do Ili Nestorowskiego. Trochę zamieszania. Craig Goodwin. Hrustic. Magri. Wystawił mu się Aziz Behic. Behic, no i oczywiście Iliew. Asekurowany przez obrońców. Na tablicy wyników wciąż ten sam rezultat od pięćdziesięciu minut. Na razie nie zapowiada się, by miało się coś zmienić. Kai Rawls. Australijczycy dość chaotycznie w drugiej połowie spotkania. Goodwin. Hrustic. Wydaje się, że słusznym byłoby przeprowadzenie jakiegoś składnego ataku, a nie tylko rozgrywanie piłki przez osiemdziesiąt procent posiadania na własnej połowie. Karacic. I Nestorowski, czy też Raus. Hrustic. Do skrzydła, na skrzydło do Marco Tilio. Tilio i trójka Australijczyków jest w polu karnym. Czy zdecyduje się za chwilę Karacic na dogranie do nich? Irvine. Fran Karacic. Tilio. Do Goodwina. I momentalnie wybija Macedonia Północna. Darko Czurlinow. Z problemami, ale opanował piłkę. Ristowski. Musliu. Do Nestorowskiego i tym razem to może się udać. Ale jednak kapitan kangurów załatwia problem. Mają futbolówkę Australijczycy. Tilio. Elmas. Dzisiaj mało widoczny przy piłce jest gracz środka pola. Ilja Nestorowski. Czurlinow. Na lewą stronę do Mircewskiego. Kostadinow był z szansą na drugą bramkę. Czurlinow. Dynamicznie. Stefan Ristowski. Coraz bliżej pola karnego rywali i nie mieliśmy bramki, a było bardzo blisko. Już w zasadzie wielu kibiców widziało tę piłkę w siatce. No, dość dziwna parabola, bo zdawało się, że ta piłka leci w światło bramki. Cameron Devlin wejdzie na boisko zamiast Rileya McGree i Nathaniel Atkinson. No ale to już jest końcowy gwizdek. Macedonia Północna z kompletem punktów wygrywa grupę C. Australia z kolei żegna się z turniejem. Wielkie brawa dla Macedończyków z północy za postawę podczas Igrzysk Olimpijskich. Oni jeszcze grają dalej. Tutaj mamy bramkę z dwudziestej piątej minuty w wykonaniu Kostadinowa.
Trzeba przyznać, że może nie są to jakieś wielkie zwycięstwa, bo trzykrotnie Macedonia Północna wygrała po jeden do zera, ale jednak zdobyli dziewięć punktów, walcząc z wcale nie takimi łatwymi rywalami, bo mieli w grupie Turcję, Belgię i Australię. A teraz w tym odcinku to już na tyle. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. Do usłyszenia.